W poprzednim odcinku znaleźliśmy ukrytą skrzynkę. Wbiliśmy pierwszy poziom. Kopacz zlecił nam zadanie przyjaciel z kopalni. Znaleźliśmy trupa. Otrzymaliśmy zadanie mapa dla Radforda. Od Draxa otrzymaliśmy zadanie test Draxa. Wyruszyliśmy z kosą do wolnej kopalni. Po drodze wbiliśmy drugi poziom doświadczenia. Dotarliśmy na miejsce. Znaleźliśmy kryształ z kotła. Zapraszam do oglądania trzeciego odcinka. Siemaneczko, witam was w trzecim odcinku z serii Gothic Edycja Rozszerzona. Wczytujemy naszego save'a i właśnie tutaj skończyliśmy na tym, że znalazłem pewien kamień. Tutaj. Co to za kamień? Kryształ z kotła dokładnie. W tym miejscu, w takim obozowisku jakimś. No i dobrze, wiecie co? Tutaj trzeba gdzieś zejść teraz. Właśnie, ponieważ no tutaj chyba nie mamy zbytnio nic innego do roboty. Chwila, moment. Tam też mam zejście. Ja tutaj muszę jakoś ogarnąć to, jak tutaj zejść z tego miejsca, ponieważ kompletnie chwilowo się zgubiłem. Jeszcze wyciągniemy sobie jakąś pochodnię, ponieważ kompletnie nic nie widać. I to też jest słabo. Tą mapkę troszkę zwiedzimy tutaj po tych górach niebawem, ale na sam początek jakoś musimy wrócić. I dopiero później tutaj wrócimy na te poszukiwania. Mamy tam w sumie widać już tą kopalnię. A więc okej, mam nadzieję, że jakoś się uda zejść. W sumie bezimienny wybrał inną drogę. Ześlizgnął się i padłem plackiem, więc no to nie była najlepsza droga. Ajajaj, i kurde, fail na samym początku, więc nie jest za kolorowo. Wyciągamy kolejną pochodnię. Lecimy. Kurde, znowu. I mam nadzieję, że tym razem jakoś się uda coś tutaj właśnie jakoś zejść. Powoli jakoś i mam nadzieję, że jakoś się uda. No tutaj jeszcze możliwe jest to, że byśmy znaleźli kilka właśnie fajnych przedmiotów. No tutaj mamy na przykład dwa twardzenie. Cholera. Nie no, znowu spadłem. Dobrze, jakoś przeżyłem. A więc dobrze. Jakie ja mam tam zejść? Tak żeby właśnie nie zginąć, to jest pytanie. A, chwila, moment. Pójdziemy sobie tędy. No te góry są nawet całkiem ciekawe.
No tutaj byśmy mogli się zabić, coś mi się wydaje. A więc gdzie jest jakieś zejście takie bezpieczne? Skąd ja tutaj przyszedłem, to ja nie wiem. Ale gdzieś wskoczyliśmy. O, tutaj jest taka skałka, więc okej. Tędy sobie zejdziemy na spokojnie i jest nieźle. Dobrze, jesteśmy tutaj teraz i mamy tutaj jeszcze polne ziele. Polne ziele. Dobrze, idziemy tutaj do tego obozu. Obozu właśnie... Nie obozu, a do wolnej kopalni właśnie się udajemy. O kurde, jaki fuks, że przeżyłem w ogóle. Dobrze. Najważniejsze jest to, żeby się przekimać, ponieważ tutaj tego potrzebujemy głównie. Kompletnie nic nie widać. Mamy co prawda mnóstwo FPS-ów, ale co z tego, jak nic nie widać, a ja bym chciał wam pokazać kilka rzeczy tutaj w tym odcinku. Bo to jest kolejny odcinek, w którym będę zwiedzał właśnie świat, zwiedzał góry troszkę. A więc no, możecie mnie tutaj zminusować już na samym starcie z tego powodu, ale ja wam po prostu chcę pokazać kilka właśnie rzeczy. Mam nadzieję, że część z was to doceni. Już tam właśnie kolejny odcinek na 100% będzie poświęcony misjom właśnie w starym obozie. Natomiast jeszcze tutaj chciałbym się zająć czymś innym. Tak, mamy tam szkielety. I tutaj mamy kilka, właśnie w tych górach mamy kilka przesmyków. I w tych górach można znaleźć wiele wartościowych przedmiotów. Tam mamy jakieś zejście, ale na sam początek jeszcze pójdę w inne miejsce. Po prostu w innym miejscu też wiem, gdzie się znajduje skrzyneczka. Chociaż tam tutaj też chyba się znajduje taka właśnie skrzyneczka, ale chwila, moment. Zobaczymy tutaj i ogólnie pokażę wam, gdzie się ten kryształ znajdował. Normalnie ten kryształ się znajdował tutaj. Tutaj jeszcze możemy sobie pójść i będziemy mieli takie zejście. O właśnie, tam widzicie drzewko i mamy skrzyneczkę, a więc okej, tam się właśnie też udamy. I mam nadzieję, że nie zginiemy. Dobrze jest. Jakoś się udało przeskoczyć. No tutaj jak w Mario taka zręcznościówka już mi się przypomina.
Dobrze. No i tutaj jest kod długi dość do tej skrzyni, ale jakoś sobie poradzimy. Lewo, prawo, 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 lewo, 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 cholera. Lewo, prawo, prawo, prawo. 12 razy lewo pamiętam, że było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, no dobrze. I teraz 3 razy w prawo właśnie i mamy skrzyneczkę i 400 bryłek rudy, przyzwanie demona, lodowa fala i bryła lodu. Na sam początek może się to przydać, ponieważ no jakby byśmy spotkali jakiegoś mocniejszego, takiego naprawdę mocniejszego przeciwnika, no to mogłoby być groźnie, a tutaj właśnie dzięki temu moglibyśmy sobie jakoś poradzić. No i teraz idziemy w to drugie miejsce, no więc tak, tutaj byśmy mieli ten kamień, który zebrałem, ten kryształ właściwie, który zebrałem w poprzednim odcinku, ale w kompletnej ciemnicy go zebrałem. Trzeba jeszcze dodać. Dobrze. I tutaj jeszcze idziemy po jedną skrzyneczkę. Tak, jest tutaj jeszcze jedna skrzyneczka. Ogólnie jeszcze nawet nie byłem w starym obozie, a mam tutaj mnóstwo właśnie rzeczy. I tutaj chyba trzeba się ześlizgnąć, właśnie, więc w ten sposób tutaj zejdziemy i właśnie udajemy się tutaj na sam koniec ścieżki. I na samym końcu ścieżki też znajdziemy właśnie skrzyneczkę, a więc jak najbardziej polecam tutaj zajrzeć. Chwila, moment. Jest skrzyneczka, jest skrzyneczka, więc okej. I tutaj był inny kod. Lewo, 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 prawo, prawo, prawo. Cholercia. Lewo, lewo. Prawo, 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 lewo. Dobrze. Udało się. 3 deszcze ognia, 250 bryłek rudy. Ile ja już mam bryłek rudy, ponieważ nie mam tutaj zielonego pojęcia. 760 bryłek rudy. Jeszcze nam zostało 19 wytrychów, więc no jeszcze na kilka skrzyneczek by w zupełności wystarczyło, ale teraz już ogólnie wracamy do starego obozu. Teraz będziemy lecieli, a więc okej, już kolejny odcinek będzie naprawdę poświęcony tylko i wyłącznie questom, rozmowom w starym obozie i tak dalej, i tak dalej. A w tym odcinku jeszcze chciałem się tak jakby wyszaleć, powiedzmy, bo i tak w dość nietypowym W dość nietypowy sposób skończyliśmy poprzedni odcinek i dlatego właśnie w tym odcinku chciałem od razu tutaj zajrzeć, ponieważ no mógłbym o tym później zapomnieć albo coś i by była kicha. A tak to po prostu mamy to i lecimy dalej. Dobrze, oczywiście ja tutaj z ani Lewusem, ani z nikim innym nie będę chciał rozmawiać, ponieważ tutaj dopiero te rozmowy potoczymy, jak przyjdziemy z Mordragiem. I ogólnie mnie już tutaj zaciekawiła jeszcze jedna górka, ta o mianowicie, ponieważ myślę, że też można na nią wskoczyć. Aj, bez i. Ciekawe, czy damy radę. Wyciągniemy sobie mieczyk i spróbujemy. A jest, jestem. Tylko pytanie, czy tutaj coś jest? Czy tu był sens wchodzić, czy nie ma kompletnie nic. Przynajmniej tutaj nic nie widzę. Tutaj mamy takie przesmyki. No dobrze, już tam dalej nie będę się zagłębiał. Najwyżej, no możecie sami obczaić, czy tutaj się coś znajduje. Jeszcze na górę bym mógł wskoczyć chyba. Tak? Nie, na górę byśmy nie mogli wskoczyć. Dobrze, więc schodzimy na dół i lecimy już do tego w końcu obozu. Ponieważ ja tam chyba nigdy nie dotrę w jednym kawałku. Zwłaszcza, no po górach chodzimy i to długo, no często właśnie chodzimy po tych górach. Już kurde, byłem w tylu miejscach, że no... Ja to właśnie na samym początku robię o tych górach właśnie.
Schowaj broń! No, schowaj!
Zbieram sobie z tych gór wszystko. Tutaj mamy taki obozik jakby z najemnikami właśnie z obozu przed kopalnią, tą wolną kopalnią. Tutaj taki obóz myśliwych mamy jakby. Chociaż nie no, obóz myśliwych to nie jest. Po prostu mamy kilka najemników i właśnie, co ja tutaj mam? Ozdobna rękojeść? Co to jest? Stary miecz to nie. To tutaj gdzieś pewnie. To jest to. Jeszcze jedna? Miecz sędziego, jabłuszko, czysty alkohol, woda. Dobrze. Tutaj mamy jeszcze kilka górskich ziół, a więc naturalnie zbieramy wszystkie zioła. Czy jeszcze tutaj coś jest? Czy nie ma już kompletnie nic? Jeszcze muszę dobrze przyjrzeć. Chyba nie ma już nic, więc można sobie zejść. Tam jeszcze mnie ciekawi, co się znajduje tutaj na górze i czy w ogóle się coś znajduje, ale to nie teraz. Ja sobie to sprawdzę najwyżej poza odcinkiem, a więc strzelę sobie gdzieś tutaj zapis. No niech będzie na ostatnim.
I po prostu sprawdzę sobie to poza odcinkiem, a jak będzie faktycznie jakiś przedmiot się znajdował, no to kiedyś tutaj zajrzymy. A chwilowo nie mamy na to zbytnio czasu. A czy czasu w sumie mamy aż nadmiar, ale... No. Tutaj jeszcze gdzieś mnie ciekawi, ponieważ mamy zejście pewne. No właśnie. Tutaj. Możemy skoczyć i mamy tam już skrzyneczkę jakąś. Chyba że sobie zwiedzimy jeszcze tutaj tą okolicę. No w tej okolicy też byśmy coś mogli znaleźć. Mamy tutaj polne ziele, piekielnika, a właściwie ciemnego grzyba. Ja już tutaj nie przyzwyczajony do tych piekielników. No tam mamy dziki, więc z dzikami ja póki co nie chciałbym walczyć z dzikami. Mogłoby być ciężko. Tutaj mamy jakiegoś typa. Phil. Kill. Aha. Phil kill, dobrze. A więc znajdują się tutaj ci dwaj goście. A, tam nic się nie znajduje, więc olać. I z nimi będzie quest, z tego co pamiętam. A ten quest będzie polegał na tym, żebym właśnie... O, chwila, górski mech jeszcze tam nie uciekł. No, że ktoś tam właśnie wykorzystał magię, okradł chyba magów i w ten sposób posiadł tą magię. Dobra, zbieram sobie jeszcze kilka roślinek, które widzę przynajmniej. A widzę ich sporo. Tam mamy ten obóz, o którym mówiłem. Natomiast chwilowo, póki co, no ja tutaj nie mam po co się udać. Nawet nie znam ludzi z nowego obozu, a co dopiero do tego obozu. Jest to kompletnie chwilowo niepotrzebne i zbędne.
Lepiej się w nic nie pakować.
Dobrze. Chyba wszystko.
Jeśli myślisz, że...
Chyba wszystko wyzbierałem. Ja to wszystko zbieram do alchemii, ponieważ w alchemii no to mnóstwo składników się przydaje. Tutaj mamy na przykład taką właśnie roślinkę, ta też jest dość właśnie powszechna, wykorzystywana właśnie
Że to się skończyło już dawno temu.
w miksturkach.
Mam już dość tej paplaniny.
Dobrze, tutaj możemy sobie zeskoczyć i zobaczyć, co tutaj się znajduje.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tutaj mamy krucze ziele, toporek jakiś,
Ludzie zawsze gadają. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co?
jakieś gadki, górskie ziele, dobrze.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dobra, tutaj chyba nic nie ma już, ale tutaj mamy jeszcze skrzyneczkę, więc
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
jest otworzona. 75 bryłek rudy, 40 strzał, pochodnia wytrych.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dobrze, w ten sposób. A więc mamy 20 wytrychów.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Mamy drobny zapas właśnie tych wytrychów.
Ot co?
Tutaj sobie zejdziemy na spokojnie i możemy już się udać do pod stary obóz, bo tam właśnie zakończę ten odcinek w bramie do starego obozu.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Ten odcinek był troszkę nudny, muszę przyznać. A właściwie jest dalej w ciągu dalszym nudny. No ponieważ z nikim nie rozmawiam, ja tutaj zwiedzam tylko świat, tak? Ale ja wam chcę właśnie pokazać wszystko, a nie, że właśnie nagrywać tam właśnie po kawałku na przykład, że robić cięcia, ponieważ później mogą powstać jakieś niejasności, że skąd ty masz te przedmioty, jak ty to zdobyłeś, skąd ty masz tyle roślin i tak dalej. A to wszystko jest poukrywane właśnie w górach. Dlatego ja tutaj tak właśnie latam po tych górach i zbieram wszystko, co popadnie.
Schowaj broń.
Więc w ten sposób to działam.
Być teraz w jego skórze. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobrze, mamy tutaj zbieracze, ale to
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
zbieracze zostawimy w spokoju. Natomiast ja sobie zrobię zapis, ponieważ też zapisu potrzebujemy. Nagrywamy tutaj no z 12, 13, 15 minut maksymalnie, myślę. Więc nie jest też tak długo.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ten odcinek będzie króciutki, więc też no poleci szybciutko w miarę.
Pewnie masz rację.
No ale ogólnie, tak jak chyba wspomniałem, mam nadzieję, że wspomniałem o tym w drugim odcinku, że będę nagrywał właśnie dwa odcinki tygodniowo i dwa odcinki powinny wam wystarczyć właśnie w zupełności, ponieważ dwa odcinki to i tak jest całkiem sporo. Skoczymy sobie na kamień, tutaj jeszcze mamy kilka kretoszczurów do ubicia, ale chwilowo zostawimy je w spokoju. Mamy tutaj natomiast jeszcze kilka roślinek, a więc roślinki sobie wyzbieramy. No tutaj mamy tego bandytę łachmytę. Ja jeszcze mamy tutaj grzybki, a więc grzybki sobie wyzbieram.
I okej, czy ja tutaj mam jeszcze jakieś roślinki? No tam jakbyśmy dalej poszli, na pewno byśmy coś znaleźli, myślę. Że jakąś roślinkę. Natomiast mnie ciekawi bardziej tutaj, czy coś się znajduje. Jest tutaj polne ziele. Czy jest tutaj jeszcze coś? Coś na pewno jest do wyzbierania. O cholera, mnóstwo banda goblinów, więc z tą grupką póki co chwilowo nie chcę się mierzyć. Natomiast tutaj jest coś do wyzbierania. Nie ma żadnej roślinki. Olać, więc... No i co? Chyba lecimy dalej. Nie wiem, no mamy tutaj polne ziele. Tutaj też mamy roślinkę. Polne ziele. Nie no, polne ziele, no myślę, że nie jest jakoś tak specjalnie wykorzystywane, ale te serafisy to jest podstawowy składnik do tych mikstur, chyba tam potrzeba właśnie 7, żeby uwarzyć jakąś taką naprawdę konkretną miksturkę. 7 plus tam jeszcze kilka rzadszych właśnie roślinek. A więc w ten sposób to działa. Mamy tutaj twardzeń, który nie zebrałem, a więc okej, też sobie zbierzemy. Czy ja mam wystarczającą ilość piekielników? Ciemne grzyby, trujące grzyby. Gdzie są piekielniki? Piekielniki 6, dobrze, powinny wystarczyć do questa dla Snafa. A więc ja tu jeszcze coś mam. Tak sobie śmigam po tym lesie, jak gdyby nigdy nic. A mamy tutaj zwykłego kretoszczura. Ja nie wydaje mi się, że jestem w stanie go rozwalić. Ha! Żadnych obrażeń mu nawet nie zadaję. To jest dopiero właśnie kpina. A więc jak z żadnych obrażeń mu nie zadaję, no to nawet nie ma sensu walczyć. Natomiast jest sens pozbierania tych piekielników tutaj. Jeszcze można skubnąć Serafis i dziękuję, daję w długą. Dobrze. Już jesteśmy prawie przed starym obozem, a więc już prawie kończymy odcinek. Nie zrobiłem wiele, naprawdę mało zrobiłem, ale zawsze jesteśmy choć troszkę do przodu. Mamy tutaj jakiegoś gościa, co ty robisz?
Odpoczywam od obozowych hałasów. Czego chcesz? Jestem tu nowy. Jak chcesz znaleźć jakąś robotę, to idź do starego obozu. Tak, to ta wielka kupa syfu otoczona palisadą, która znajduje się za moimi plecami. Lorenzo to wpływowy gość, który załatwi ci uczciwą pracę w kopalni. Ja dla niego pracuję i nie mam czego żałować. Nie wyglądasz mi na górnika. Bo nim nie jestem ośle. Pomagam w innych rzeczach, takich jak chociażby właśnie eskortowanie robotników do kopalni. Dobra. I już jesteśmy przed starym obozem, a więc okej.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
No i okej. Tutaj właśnie sobie zakończymy, staniemy, zakończymy odcinek. No i w sumie nic nie zbiłem expa, kompletnie nic. Kompletne zero. A więc tutaj sobie robimy save'a. Jeszcze sprawdzę, ile ja tutaj nagrywałem. No, z 20 minut. A więc dzięki za obejrzenie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.